Hej, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Ja tutaj tylko tak szybko wchodzę i, i po prostu powiedzieć Wam taką tą rzecz, którą otrzymałam od pewnej y, siostry w Chrystusie. Pewien link do, y, do mm, takiego y, gościa, powiedzmy proroka, który przewidział w ogóle, że papież abdykuje w dwa tysiące dwunastym roku i tak się stało, to przewidział i tak było. I też przewiduje, że w dwa tysiące dwudziestym dziewiątym roku Bóg po prostu pokazał mu, że będzie w kwietniu po prostu asteroida bardzo, bardzo duża, która po prostu zniszczy, że tak powiem, naprawdę bardzo dużo ludzi. Ona będzie między Meksykiem a U S A. Tak on to widział ogólnie i powiem Wam tak. W dwa tysiące dwudziestym dziewiątym liczyłam teraz sobie trzy i pół roku, jakbyśmy teraz to oczywiście musieli być pochwyceni, żeby być przed tym uciskiem. Przypada to na y, październik, trzynastego października na trzy i pół roku, trzynastego, trzynastego października, to coś takiego około oczywiście w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, więc do tego mam nadzieję, żebyśmy tutaj ogólnie byśmy już zostali zabrani, a jak nie zostaniemy zabrani do tego czasu, to wtedy już oczywiście będziemy, niestety musi być w tym ucisku, który to wiadomo może będzie, ale wierzę też, że i tak Pan, Pan Bóg tu nas by i tak w razie co nas tutaj wszystkich y, po prostu uchronił. Wybaczcie za moje gardło. I powiem Wam, że no, ja, jak czasami się dziwię, jak czasami to niektórzy są, piszą komentarze bez sensu, żeby tylko się kłócić, to w ogóle dla mnie to jest masakra. Osoby są takie, które, słuchajcie, kłócą się mówiąc o tym, że ja jestem lepszym chrześcijaninem, bo ja, bo ja umiem to, bo tamto. To jest normalnie takie faryzejstwo. Tutaj sobie, słuchajcie, przypomnijcie o faryzeuszu i celniku, który mówił: Boże, ja jestem taki dobry, wierny, dobry, super, ekstra, czytam Biblię, takie, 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 tam płacę podatki, to i tamto, a patrz, a patrz na tamtego. Tamten to nic w ogóle nieznaczący jest. Co to w ogóle ma znaczyć, w ogóle wam powiem. To jest totalna obłuda. Takie, słuchajcie, ludzie się w ogóle wystrzegajcie, bo to jest dla mnie koszmar, że tacy ludzie w ogóle istnieją, jeszcze są tacy pyszni po prostu strasznie. I to jest dla mnie niepojęte. Także ja nie tutaj się, jeżeli chodzi o mnie, nigdy nie wywyższam, nie, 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 nie zamierzam wywyższać, że jestem lepsza od was, ale po prostu ci ludzie normalnie to mnie aż zdziwiają, po prostu normalnie jestem zdziwiona bardzo takim zachowaniem, że tacy, tacy po prostu ludzie jeszcze są. Także tutaj zostawiam oczywiście Wam, to zostawię, słuchajcie, linka, to jest wszystko tłumaczenie, słuchajcie, tłumaczenie na polski. dwadzieścia ponad to minut trwa, ale warto sobie, słuchajcie, posłuchać. On tam mówi o wielu, wielu innych, tak samo jeszcze różnych rzeczach. Um, naprawdę bądźmy gotowi cały czas, słuchajcie, bądźmy gotowi. Czy no, jak jeżeli miałoby tak być, że do, do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku byłaby ta, że tak powiem, no, asteroida, a ona dodatkowo nazywa się jakoś apot, apot, aposif, czy coś takiego, gdzie NASA już w dwa tysiące dwunastym roku już to powiedziała, że tak się nazywa. I on to też to samo, on o tym w ogóle nie wiedział, bo on takiego czegoś nie zna, a Bóg tą nazwę mu dał nawet w ogóle tak samo, jeżeli chodzi, chodzi o to, po prostu, no dał mu taką po prostu, Ten, tą nazwę w śnie czy wizji, nie, nie pamiętam już. Wiem tylko to, że warto, słuchajcie, pokutować, warto naprawdę się zmieniać i e, być cały czas, słuchajcie, naprawdę czujnymi. Czujnymi, czujnymi, czujnymi osobami. E, także to by było chyba, słuchajcie, wszystko na tyle. Jeżeli chodzi tu o rozważanie Słowa Bożego, oczywiście dalej to robię. <coughs> Ale powiem Wam, powiem Wam, że y, ciężko to będzie z nagrywaniem każdego dnia. Naprawdę ciężko, jest coraz ciężej mi naprawdę. Robię co mogę, żeby to zrobić jakoś. Mam, mam nadzieję, że to wtedy może mi się to uda nagrać jednak mimo wszystko z tym moim gardłem, e, żebyście posłuchali i po prostu, żebyśmy mogli dalej, słuchajcie, po prostu czytać. Także mm, róbmy to do nas, słuchajcie, należy i nie poddawajmy się, bo naprawdę musimy pokutować. Pokutować i tak samo inni też oraz tak samo chronić naszych, nasze rodziny i oczywiście też miałam sen, o którym Wam powiem już w oddzielnym może filmiku, e, że po prostu to jest ewidentnie sen pokazujący, że ja już nie mam wpływu, naprawdę teraz na to nie mam wpływu, co będzie z osobami, które się nie nawróciły. Ale to Wam powiem w oddzielnym filmiku tutaj, bo córka mi nie daje po prostu żyć. Także e, do usłyszenia, widzimy się w kolejnym filmiku. Linka Wam zostawię oczywiście w opisie i do usłyszenia. Pa, z Bogiem.